Halo, halo, witajcie, z tej strony DUAlle, a przed wami kolejny odcineczek z gry House Flipper. <clears throat> Tym razem sceneria delikatnie zimowa, ponieważ pan sobie zażyczył posprzątać śmieci, pousuwać zaspy i tak dalej, i tak dalej. Więc no, może najpierw te zaspy. Okej. Aha, i to tak się będzie wyrzucać. O matko. Trochę nam zejdzie. No i jak nie ma tu czego odśnieżać? Przecież są tu zaspy. Co oni mi tu gadają, prawda? I do ogródka. Zaspy zaspami, ale ogólnie jest dopiero 7%, więc obawiam się, że tego jest dosyć sporo, bo pewnie i na górze. Ale co na czyszczenie? My to jeszcze musimy wyczyścić? Nie, no tu już nie ma żadnych zabrudzeń. A tu jest coś. Aha, o kurde. No to powiem wam, moi drodzy, że mamy roboty w bród. Żeby nie mówić brzydko. No ale trudno, jakoś musimy dać radę. Miejmy nadzieję, że damy radę z tym jakoś podołać. Oj, co tu mi się klikło? O, dobra. To celowanie jest troszeczkę takie mało intuicyjne. Dobra. Idź do alejka świateł przedszkole. No nie no, my chcemy mu tutaj posprzątać, tak? Co ja mam tutaj mu zrobić? To też posprzątać? Ja pikule. Co ten gościu? Tyle zaspy. Tyle zasp. Zasp. Oj. Siup. Za siebie i za siebie. I siup za siebie.
No. Dobra. Jedną zaspę już prawie mamy. Prawie. <coughs> A pewnie jest jeszcze ich dosyć sporo. Tu są najgorsze. Najgorsze, bo dwie największe. Dobra. Ale może nie pójdzie tak źle. Cyk, cyk, cyk. No, co jest? O, okej. Jeszcze jedna zaspa nam została. Wszystkie śmieci będziemy musieli pozbierać. Jest tu troszeczkę roboty, ale przynajmniej zabrudzenia są. O, szlak. To pewnie trzeba będzie umyć, dobra. O matko! Wymień schody, posprzątaj śmieci, sprzedaj przedmiot. O ja pierniczę. Że tak się wyrażę. Czy my tu jeszcze na zewnątrz coś mamy? Czy tu są jakieś śmieci? Tu na pewno będą jakieś śmieci. O nie. O, tu są jeszcze dwie zaspy. Dobra, nieważne, sprzątamy w domu. O, możemy sobie posiedzieć elegancko. Dobra, to zostawiamy. Ciśnij, aby wyrzucić, ok. Sprzątamy śmieci, bo najważniejsze są śmieci właśnie. Nie no, w szafkach nie będziemy grzebać chyba. O mój. Co tu się dzieje? I te wszystkie też? A nie, to już poznikało. Całe szczęście, że to tak. A, bo teraz mam, że po kilka. Okej. Okej, okej.
Jak się kucało? Aha. Czego nie... O, dobra. No bałagan, straszny bałagan jest. Zresztą jak widać. Śmieci jest co niemiara. Dobrze, teraz jednym kliknięciem można... Ta choinka chyba lekko uschła, mi się wydaje. Ale może mi się tylko wydaje. O! Nastrojowo zrobimy. Straszny bałagan po tych jego imprezach. Włączymy. A, tu jeszcze są. I lecimy na górę. Sprawdźmy, co jest na górze, ale aż... O ja, znowu zaspy. Chyba nie zrobimy tego zlecenia całego, bo czuję, że będzie mnie to denerwować bardzo. Oh no. Dobra, myjemy okienko. No jest zlecenie grube. Bo kawał domu jednak... No co jest? O. Aha, i tak wszystkie te okna. Osobno. Zamiast zrobić, że za jednym razem można umyć. No ale okej, no. Jak już trzeba, to już trzeba. Jak nie damy w tym odcinku rady, to w następnym. Także nie ma czym się stresować. O. Dobra, tutaj to pal 6 z tym. No, tu jeszcze jest chlewik. Za przeproszeniem, o nie to. Czyszczenie, czyścimy. Ciach, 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 ciach. Ciach, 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 ciach. Co tu jest? A, tutaj są śmieci i tutaj też coś jest. A, tu są śmieci, dobra.
No dobra, to mamy z głowy. To zostaje. Zabrudzenia powiem tak, mogę wyczyścić, o ile się dadzą gdzieś tu wyczyścić, bo zabrudzenia są gdzieś tu. Zabrudzenia dadzą się wyczyścić, jak widać. Dobra. <coughs> Aha, wysuszona choinka musimy sprzedać. I girlanda świąteczna, czy to jest to? Wieniec adwentowy BXL. No, dobra. Wiszące lampki, mała gwiazda, długie. Aż 7 sztuk. No białe weźmiemy. I gdzie to my mamy mocować? To na ścianie? To może tu gdzieś. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O! Duża gwiazda, te dwie sztuki. Cyk. Jedną tu można dać. A jedną możemy dać tutaj w rogu. Jabłuszko musimy kupić. Ale jabłuszko to może gdzieś... O właśnie. Tu jest w sumie mało, mało ścian. Dobra, powiesimy tutaj gdzie bądź, żeby tylko powiesić. <coughs> A dwa jeszcze tak, znaczy jeszcze jeden taki. To może być tu. I teraz długi łańcuch. Piernikowy House Flipper. Uuu. Robi wrażenie, stawiamy go tutaj. Tak mi się wydaje. O. Będzie elegancko. Choinka. O. Jeszcze się tutaj zmieściła. A to postawimy tu. O. A, jeszcze jedną musimy gwiazdę. Oj. Nie zauważyłem. A jedną tu koło łóżka. I tu już mamy na błysk zrobione. Sprzedaj przedmiot, wisząca mała szafka Lamont. O matko. <coughs> Ile tutaj będzie roboty.
Sprzedaj. Wszystko musimy tu w sumie sprzedać. Ocie. Montowalny prysznic. Klinowy kosz na pranie. No to chyba wszystko. Wyczyść zabrudzenia, zmodyfikuj ściany jeszcze. O nie. <clears throat> No dobra, czyścimy zabrudzenia. Zabrudzenia tutaj nie ma jakoś strasznie dużo, ale... Zmodyfikuj, pomaluj kolorami ściany. I że ja tutaj to, rozumiem już, to mam pomalować to na biało? Cóż oni mi tu dają do malowania? No chyba tu by się zgadzało. O, dobra. Idzie to nawet przyjemnie. Aczkolwiek, no. <clears throat> Ułóż płytki ścienne szare. Co? Aha, bo my żeśmy już to pomalowali. Dobra, to pewnie część ściany miała być na taki. Dobra, to zostawimy tak. Ułóż płytki podłogowe, ale ścienne, szare, kamienne panele. No i co? I na to... Dobra, kupię dwa, bo w sumie nie wiem, ile tego zejdzie. Próbujemy tą ścianę, zobaczymy. Co nam tutaj wymyślą. 10 na 23, czyli można byłoby w sumie 18 na 23. 20, aha. Czyli tą jedną dłuższą ścianę mogłem, dobra. Będzie tak nijak. Ale mówi się trudno. <coughs> No albo w sumie już po prostu pociągniemy dalej.
O, i tak to zrobimy. Tak zostawimy. Pomaluj kolorami biały. Co? To teraz wyszło, że... Ja. Okej, czyli nie może być za dużo, ani nie może być za mało. Po prostu. Może tą ścianę pomaluję, a tamte zostawię. Czy tak akurat wyjdzie dobrze? Wyjdzie zarąbiście. No i pięknie, to mamy. Ułóż płytki podłogowe. Szare, kamienne panele. Uuu. No, ładnie, ładnie. Całkiem fajnie to wygląda. Prysznic. Montujemy prysznic. Wariant. A czym to się różni? Aha, dobra. No, zamontuj. Zamontuj to, zamontuj to. Zamontuj szafka z umywalką. Zostawimy takie, żeby już było pod... <coughs> Oj, odkręciło mi się przez przypadek. Ale to nic. Już podłączone, raz, dwa. Nie ma chwili do stracenia. No i bajka. Wyczyść zabrudzenia. Jakie zabrudzenia, jak tu nie ma zabrudzeń? Wysoka drewniana szafka musimy kupić. Uuu. Tylko gdzie ją stawiamy? No chyba tu. Drewniana szafka. Sztuk dwie. No to może tu wciśniemy. Bo inaczej tego nie widzę. Moduł lustra metr na metr, czyli damy tu. Co? A, dobra. Przepraszam, mój błąd. Jeszcze raz. Jedno pewnie miało być tu. Drugie miało być tu może. Nie wiem, czy tak, ale no. Moduł lustra. No przecież 0 na 2. Jak? No kup.
Co? Dlaczego tak? Przecież no kazali te duże. A nieważne. Świeca. O, jeszcze jedna. Okej, tak mogą stać. Dwa kinkieciki mogą być tu i mogą być tu. Powinny być bliżej, ale... <coughs> No ale cóż. Co? Nawet w toalecie takie ozdoby? Ja. No dobra, jak chcą mieć takie ozdoby. W toalecie. Stos ręczników jak najbardziej. Mogę to tu schować? Nie mogę tutaj schować. Oj. No dobra, niech sobie tak leżą. Mydełko. Mydełko fa. Siabadaty i ja. Czy możemy postawić tu? Możemy postawić tu. I mini choinka. Szkoda, że... O! No coś tam się świeci, ok. Dlaczego tutaj piszę, że mam wyczyścić zabrudzenia? Gdzie są te zabrudzenia? Ja się pytam. O! Udało się. Łazienkę mamy z głowy. Tutaj co mamy? Tutaj może, o. Tu jest tak trochę miejsca może, nie? Dobra. Tu, tu, tu. A ja bym to dał gdzieś tu. O. Dobra. Jeden dajmy tutaj. I tutaj, ok. O, a tutaj damy skarpety. I co? Dekoracyjna wisząca narta. Ok. Można ją tak jakoś troszeczkę... O! No i gitarka. Tutaj mamy z głowy. O, jak śnieżek pruszy ładnie. Mili państwo. Wymień schody, sprzedaj przedmiot. Wysuszona choinka. Dobra, najpierw sprzedajemy. Czyli to wszystko, co żeśmy powłączali. Domyślałem się, że pewnie trzeba będzie to sprzedać, ale no... Sprzedaj przedmiot, wieniec adwentowy. Gdzie to w ogóle jest?
A, to pewnie to. Biokominek. Świecznik. Gdzie jest świecznik? Świecznik, dobra. <coughs> 6 krzesełek sprzedajemy. Dobra. Czyścimy zabrudzenia na szybko. Ciach, mach. Może chociaż do tego progu takiego nam się uda to wykonać to zlecenie. No dobra, jak już tutaj jestem, to już wytrę też tutaj. Okej, tu, tu, tu. Wyczyść zabrudzenia, dobra, nieważne. Kominek. Kupujemy kominek. Ale postawimy go w tym samym miejscu, co był, mi się wydaje. Bo on tutaj dobrze pasował. O, elegancko. Kupujemy girlanda świąteczna. Tylko gdzie to wszystko powiesić, bo tego tu jest multum, a ja na drzwiach tego nie mogę. Dobra. Powiesimy tu. <coughs> Duża paczuszka na prezent. Choinka B. O, i tu postawimy choinkę. I pod tą choinką dopiero będziemy stawiać prezenty. O, właśnie. No i jest elegancko. Śnieżna kula może stać na kominku. O, zróbmy jakiś inny kolor. Jako że jest wysoki, może stać troszeczkę tam z tyłu. Lampa podłogowa. Lampę podłogową możemy postawić tutaj, bo to jest lampa stołowa, czyli o, drewniany stół najpierw kupimy. I postawimy tak jak było, bo faktycznie to było ok. Bo to już <clears throat> no jednak jest to wszystko. I teraz tak, lampa stołowa, o. Teraz możemy to wszystko zapalmy w ogóle, o, światełko, a to jest wejście, aha, tutaj do tego, wejście mówię. No wejście wejściem, tylko o włącznik do światła mi chodziło, że to jest od tego. Metalowe krzesła musimy kupić. I musimy kupić ich 6. Czyli tak, jedno tu, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jak niewystarczająca ilość pieniędzy.
No nie, nie mam kasy. A dlaczego tak? Niedobrze. I powinniśmy tutaj zakończyć to zlecenie, ale no szkoda. To faktycznie mało. Było mało. Pieniążków mieliśmy mało. To się zgodzę. Ale no. <coughs> Sprawdźmy, czy jeszcze coś możemy tutaj wysprzątać. Girlanda świąteczna. Aha, to jeszcze możemy sprzedać. Wymień schody, ale na jakie ja mam... Aha. To się tak robi. Na takie ciekawe. Lampeczki można poubierać, ok. Aha, żółte i czerwone na przykład weźmiemy. O, i schody jasne, i balustradę jasną. Tylko że ja nie mogę ich kupić, niestety. Ale to nic. Ja już postaram się, żeby w następnym odcinku były te pieniążki i dokończymy to zlecenie. No bo jednak wypadałoby to dokończyć po prostu. Także nie ma czym się martwić. A w tym odcinku to by było na tyle. Jeśli się podobało, zostaw łapeczkę i subika na kanale. No i oczywiście co? Słyszymy się w następnych odcineczkach z House Flippera i różnych innych gierek. The Hunterek, CS-ik, Rocket League, Need for Speed i wiele, wiele, wiele innych, na które serdecznie zapraszam. A w tym odcinku to już wszystko. Do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć.